Yeah.
Thank you, thank you, thank you. Far too kind.
Ha.
Yeah.
Ready? Let's go.
Can I get an encore? Do you want more?
Cześć Placek i Jacek, co tak słabo grałeś? No właśnie nie wiem, przegraliśmy z Niemcami, bo Rasiak 2 gole strzelił, tylko szkoda, że do naszej bramki, jaki to cel, i mordę ma krzywą. No trochę szkoda tego meczu, tym bardziej, że Leo Beenhakker po tej porażce znowu musi szukać pracy. Czego się tam gapisz? Mrówki cię atakują, a dlaczego z 2 metrów na pustą bramkę strzeliłeś w kibica? Chciałem go zabić, bo miał krzywszy ryj od mojego, a jeszcze nikt na świecie nie ma krzywszego niż ja. No chyba, że ten Daon Rasiak, niestety nie trafiłem w niego, bo naleocząłem, że szczypie mnie coś w gaciach. Okazało się, że to te posrane mrówki, dlatego się na nie tak patrzę. A co do mojej gry to myślę, że zagrałem lepiej niż Rocker Pereiro. Ha ha ha, to było świetne jak Kaczyński to powiedział. Też powiedział Artur Borobar. Przecież trzeba być powalonym, żeby tak mówić. A wracając do meczu, to trochę szkoda, że nie strzeliłem tego to karnego z 3 metrów, a wczoraj jak graliście z Wyspami Czekolady Azjatyckiej, która ma 1696 miejsce w rankingu nielegalnych przemytników czosnku, to przegraliście tylko 111-0. No ja się cieszę, że tak nisko. Podobno ustanowiliśmy rekord Polski, bo straciliśmy najmniejszą ilość bramek w ciągu całej historii naszego kraju, a nawet jesteśmy w internecie. Niestety, gdy Smolarek zobaczył swoje zdjęcie w necie, to dostał zawał i leży w szpitalu. Jutro idę na pielgrzymkę do Częstochowy i będę się o niego modlić, by szybko wrócił do zdrowia. Dobra, ja muszę lecieć, bo mnie zaczyna ściskać w gaciach chyba znowu te mrówki. Do widzenia.